Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku: Ile Messi będzie zarabiał w PSG? Ronaldo dołączy do Messiego w 2022 roku? Ronald Koeman chce wzmocnień. Dostał jednoznaczną odpowiedź. Quique Setien gorzko o swojej przygodzie w FC Barcelonie. Sfrustrowany Nagelsmann przed rozpoczęciem sezonu. Sensacja w Kazaniu, kompromitacja w Izraelu, Raków z awansem, Śląsk odpada. Chelsea potwierdziła transfer Romelu Lukaku. Pod wczorajszym filmem ponad 16 tysięcy łap w górę, a kanał subskrybowało ponad 2000 nowych widzów. Witam wszystkich serdecznie, nie mam pytań. Jeżeli jesteś nowy i interesujesz się piłką nożną, no to bij z nami rekordy, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności, subskrybuj kanał, wbijaj także na Instagrama, tam też troszeczkę się dzieje. No i kochani, mam dla was smutną informację, przez najbliższy tydzień nie będzie filmów, to znaczy kilka jakichś shortów na zapas zrobiłem, ale takich pełnoprawnych odcinków nie będzie, no bo wyjeżdżam w góry, mam nadzieję, że sobie na to zasłużyłem. No ale oczywiście jak wrócę, no to odcinki także wracają, a teraz lećmy z newsami. Miłego oglądania. To już kolejny dzień Messiego w PSG. Powoli pojawiają się nowe szczegóły dotyczące jego kontraktu. Argentyńczyk w spokoju może się już przygotowywać do swojego debiutu w barwach Paris Saint-Germain. Francuskie media podają pierwsze informacje na temat szczegółów kontraktu podpisanego przez 34-latka. Według dziennikarzy Le Parisien Leo ma zarabiać około 41 milionów euro netto za jeden sezon. Dodatkowo w umowie zawarto premię wynoszące około 10 milionów euro za zdobycie złotej piłki i wygraną w Champions League. Argentyńczyk związał się dwuletnią umową z PSG z opcją przedłużenia o kolejny sezon. To oznacza, że może on zarobić ponad 150 milionów euro w 3 lata. Do tego według nieoficjalnych informacji za sam podpis miał dostać 40 milionów euro. Można zatem powiedzieć, że finansowo decyzja Leo o dołączeniu do Paris Saint-Germain broni się. Sportowo też powinno być w porządku. Zatem nie pozostaje nam nic innego, jak wyczekiwać debiutu Argentyńczyka w nowych barwach. Paris Saint-Germain zbudował prawdziwy Dream Team. Być może w przyszłym sezonie będziemy mieli przyjemność oglądać w Paryżu kolejną supergwiazdę. Kylian Mbappé 30 czerwca 2022 roku najprawdopodobniej opuści PSG. Nic nie zapowiada tego, aby Francuz miał przedłużyć kontrakt. W związku z tym klub rozgląda się za alternatywą dla napastnika. Tego samego dnia umowa z Juventusem kończy się dla Cristiano Ronaldo. I to właśnie Portugalczyk według dziennika AS miałby stworzyć ofensywny tercet razem z Messim i Neymarem. Nieoficjalne źródła mówią o tym, że Jorge Mendes miał być już poinformowany o zamiarach włodarzy PSG, którzy planują zaproponować Cristiano dwuletni kontrakt. Jeszcze kilka miesięcy temu taki scenariusz był po prostu nierealny. Obecnie nie jest to już tak absurdalny pomysł. Jeżeli Cristiano będzie chciał opuścić Turyn i jednocześnie pograć jeszcze na najwyższym poziomie, PSG wydaje się być bardzo kuszącą opcją. Wróćmy na chwilę do samego Mbappé. Według niektórych źródeł ma on opuścić Paryż jeszcze tego lata. Według pewnego katarskiego dziennikarza Mbappé zostanie sprzedany do Realu Madryt za ponad 100 milionów euro. PSG, aby nie narazić się na duże straty finansowe po podpisaniu kontraktu z Messim, będzie chciało trochę podreperować budżet. Poza tym Paris Saint-Germain nie chce ryzykować utraty Kyliana za darmo. Ile jest w tym prawdy? Być może zero. Są to tylko przypuszczenia i domysły.
FC Barcelona obecnie stoi przed jednym z największych wyzwań w historii. Musi poradzić sobie bez Lionela Messiego. Ronald Koeman z dnia na dzień znalazł się w iście beznadziejnej sytuacji. Jeszcze kilka tygodni temu wszystko wyglądało obiecująco. Ciekawe transfery do klubu Depaya czy Aguero, pozostanie w klubie Messiego. Miał to być nowy start ku lepszej przyszłości. Niestety wszystko upadło niczym domek z kart. Holender stanie przed piekielnie trudnym wyzwaniem, jakim będzie poradzenie sobie bez Argentyńczyka. W związku z tym według doniesień katalońskiego sportu Koeman miał zwrócić się z prośbą do zarządu o wzmocnienie składu dwoma piłkarzami. Mieliby oni wypełnić luki po wspomnianych Messim i Aguero. Niestety dyrektorzy klubu Ramon Planes i Mateu Alemany natychmiast odrzucili jego prośbę. Tłumaczyli się tym, że w chwili obecnej nie ma funduszy na transfery. Obecnie wszyscy w Barcelonie skupiają się na tym, aby zarejestrować nowo pozyskanych piłkarzy. Co już wydaje się być bardzo trudnym zadaniem, nie mówiąc o kolejnych transferach. Koeman jednocześnie dostał nadzieję, że być może sytuacja będzie lepiej wyglądała zimą. Pozostańmy jeszcze przez chwilę w temacie FC Barcelony. W Mundo Deportivo pojawił się wywiad z udziałem Quique Setiena, który opowiedział o swojej przygodzie na Camp Nou. Setien pracę w Dumę Katalonii zaczął w trakcie sezonu 2019-2020, kiedy to objął drużynę po zwolnieniu Ernesto Valverde. Jego czas na Camp Nou upłynął pod znakiem wielu wstydliwych porażek. Quique zdradził nieco kulis z tego okresu. Opowiedział m.in. o tym, co zastał, gdy zaczynał pracę. Przez 40 lat pracy nigdy nie spotkałem takiej szatni jak w Barcelonie. Zawodnicy byli nieszczęśliwi. Nie wiem, czy przez doświadczenia z przeszłości. To mnie zszokowało. Żaden trener by tam nie podołał. Ostatnim meczem Setiena jako trenera FC Barcelony była porażka 2-8 z Bayernem Monachium. To był najprawdopodobniej ostatni mecz w jego karierze trenerskiej. Straciłem zainteresowanie piłką nożną. To sprawiało mi radość przez wiele lat, ale teraz się zmieniłem. Nie widzę już siebie jako trenera. Setien jest jednym z symboli nieudolnych rządów Bartomeu. Symbolem i jednocześnie ofiarą. Już dzisiaj Bayern Monachium zainauguruje sezon ligowy meczem z Borussią Mönchengladbach. Przed pierwszym gwizdkiem Nagelsmann bardzo narzeka na obecną sytuację. O co dokładnie chodzi młodemu szkoleniowcowi bawarskiego klubu? Julian ma na myśli przede wszystkim kontuzję Pavarda. To frustrujące. Benjamin wywarł pozytywne wrażenie w sparingach, miał być ważną częścią składu. Teraz zabraknie go przez kilka tygodni, ale mamy zawodników, którzy mogą zagrać w jego miejsce. Süle, Sarr i Stanisic mogą zastąpić Pavarda. Nagelsmann trochę ponarzekał, ale generalnie jest pozytywnie nastawiony do inauguracji sezonu. Jestem zadowolony, że sezon wreszcie się zaczyna. Przygotowania odbyły się w specjalnych warunkach. Wielu zawodników późno wróciło do treningów, ale wszyscy jesteśmy podekscytowani. Znamy komplet drużyn, które zagrają w czwartej rundzie eliminacji do fazy grupowej Ligi Konferencji Europy. Na początek te dobre wieści. Raków Częstochowa sensacyjnie wyeliminował Rubina Kazań. Po 90 minutach był bezbramkowy remis, co oznaczało dogrywkę. W niej gola zdobył Raków, a dokładniej Gutkowskis. Gospodarze mieli okazję wyrównać z karnego w ostatniej minucie, jednak fenomenalnie karnego obronił Kovačević. Częstochowianie w czwartej rundzie zmierzą się z belgijskim zespołem Genk.
O wiele gorzej poszło naszej drugiej drużynie, Śląskowi Wrocław. W rewanżu ulegli oni aż 0-4 Hapoelowi Berszewa. Niestety to była kompromitacja podopiecznych Jacka Magiery, o której szkoda gadać. Tak więc w grze pozostały dwa kluby, Raków oraz Legia. Transfer roku to to nie jest, ale również jest imponujący co przenosiny Messiego do Paris Saint-Germain. Chelsea oficjalnie potwierdziła przyjście Romelu Lukaku. Romelu podpisał kontrakt ważny do 30 czerwca 2026 roku. Oto co powiedział napastnik po podpisaniu kontraktu. Jestem szczęśliwy, że wracam do tego wspaniałego klubu. To była dla mnie długa podróż. Kiedyś przyszedłem tutaj jako dzieciak, który musiał się dużo nauczyć. Teraz wracam dużo bardziej doświadczony i dojrzały. Wspieram Chelsea od dziecka. Jestem tu z powrotem, by pomóc zapewnić temu klubowi kolejne trofea. To byłoby fantastyczne uczucie. Z transferu zadowolona jest również dyrektor sportowy Marina Granowskaja. Lukaku jest jednym z najlepszych napastników na świecie. Jesteśmy niezwykle zaszczyceni, że sprowadziliśmy go ponownie do Chelsea, klubu, który on kocha. Jesteśmy podekscytowani, że do naszego zwycięskiego składu dołącza zawodnik o takim talencie i umiejętnościach. Kartka z kalendarza. 13 sierpnia 1970 roku w Newcastle upon Tyne urodził się Alan Shearer. Były reprezentant Anglii i były piłkarz takich klubów jak Blackburn Rovers czy Newcastle United. Tego samego dnia 1995 roku w Bumusiu Ułas na świat przyszedł Presnel Kimpembe, reprezentant Francji i zawodnik Paris Saint-Germain. 13 sierpnia 1999 roku w Matadeperze urodził się Riqui Puig, piłkarz FC Barcelony. Dzięki za uwagę, widzimy się za jakiś czas. Do zobaczenia.